Witam wszystkich. Na początku powiemy sobie, gdzie są te zadania, jak z tego korzystać, a później jak zrobić zadania. Na naszej stronie możemy wejść tu na inne. Tu mamy HTML, CSS, JavaScript. I jak klikniemy, dostaniemy się do pierwszego okienka. Tutaj możemy obejrzeć znaczniki HTML, tutaj właściwości CSS, a tu na dole są nasze zadania. OK. Idziemy od razu może na zadania. Macie tam kilka zadań, które macie zrobić. Jak nie wiecie, to teraz Wam pokażę. Klikamy na ćwiczenie pierwsze i czytamy sobie to, co jest po lewej stronie. Tu opisuję, z czego składa się znacznik. Tutaj mamy ikonkę, że możemy podglądnąć ten kod, a tu będzie sam podgląd. Klikam sobie i patrzę. To jak przeczytacie i popatrzycie, to zrozumiecie. Znaczniki składają się z tej nazwy znacznika i z takich ostrych nawiasów. Najczęściej mają znacznik początkowy i znacznik końcowy. W środku jest jakaś zawartość. One określają te nazwy, co to właściwie jest. P to jest akurat akapit. I to jest akurat formatowanie tekstu, że coś ma być przechylone. Ostatnio coraz mniej używane. BR oznacza na przykład, że tekst ma być przełamany. A to jest już troszeczkę dłuższy, pokazujący całość, że oprócz znacznika w tej pierwszej części może być także atrybut i jego wartość. I wtedy to wygląda tak, że mamy ostry nawias, nazwę znacznika, atrybut równa się i w cudzysłowiu wpisujemy wartość. No wartość zależy od tych atrybutów, więc każdy znacznik trzeba sobie przejrzeć. Mniej więcej to tutaj tyle z lekcji. Warto zapamiętać po prostu i przejrzeć sobie znaczniki. Tu piszę, żebyśmy kliknęli na menu i na HTML. I tu Wam po kolei trochę tych znaczników jest. Nie wiem ile tam, z 50? Więcej. Opisałem, co każdy znaczy.
To są podstawowe znaczniki, które trzeba często wpisać, ale my często będziemy pomijać je i używać tylko środka, ponieważ przeglądarka i tak Wam spróbuje zinterpretować to, co zrobiliście, nie wiedząc nawet, czy piszecie w HTML5 czy 4, bo po to jest ta deklaracja. Jeżeli brakuje znaczników HTML, to jest główny pojemnik, czy head, to jest nagłówek, w której możemy wpisać tytuł, linki jakieś do stylów, jakieś meta znaczniki, no, mnóstwo różnych rzeczy, można sobie tu poklikać i zobaczyć. My zazwyczaj będziemy się zajmować ciałem dokumentu, czyli treścią główną, ale tu zobaczcie, że jest już znacznik, który definiuje akapit, więc można sobie kliknąć i spokojnie poczytać. Tutaj jest kod, jak wygląda, można sobie nawet skopiować, jeśli ktoś nie potrafi zapamiętać jednej literki zresztą. Tu jak to wygląda, a tutaj mamy opis. Czasami niektóre atrybuty, znaczniki mają atrybuty i tutaj będzie wtedy wpisane. To, co tutaj jest, to jest domyślne przez przeglądarkę ustawienie danego znacznika. Część z nich ma po prostu już napisane, że jak będzie literka I, to tutaj to jest stylizacja tego znacznika przez CSS. Będzie napisane, no dla Was może jeszcze niezrozumiale, ale że coś ma być przechylone, coś ma być pogrubione, gdzieś tu ma być margines. I jak napiszemy sobie znacznik P, to zobaczymy na przykład tutaj, że on faktycznie ma z przodu, z góry i z dołu margines. Nieważne, to jest jakaś wartość. Marginesów z lewej, z prawej nie ma, a sam wyświetlany jest w bloku, czyli ciągnie się stąd aż dotąd, chociaż tego tutaj akurat nie widać, ale możecie mi wierzyć. Tu jest H1 do H6, to są nagłówki. I jak widać, pokazane jest tutaj H1, H4, H6. One są od największego do najmniejszego, ten jest najmniejszy H6. Najczęściej jak tu się popatrzy, to przede wszystkim one są pogrubione i większe. Font size to jest wielkość czcionki, ona jest dwa razy większa niż normalna. I tu jest, że jest pogrubiony. Ok, tak już troszeczkę wiemy o znacznikach i wiemy, że zazwyczaj one mają początek i koniec. Przy niektórych nie ma to sensu, ponieważ, jeszcze raz sobie tu klikniemy, ten znacznik łamania wiersza w akapicie na przykład, czy przejścia do nowej linii, no co miałby tutaj mieć, jaki zamykający? On po prostu łamie linię i koniec. Ten znacznik, który wstawia obraz, on po prostu wstawia obraz.
Tutaj tekst jest, raczej byłby mało znaczący. Jeżeli czasami spróbujemy zamknąć znacznik, który nie powinien być zamykany, bo nie ma takiego znacznika końcowego, to może się nic nie stanie, ale jeżeli tu bym próbował, to by postawił mi, przeglądarka spróbowałaby postawić drugie przejście do nowego wiersza, gdybym tutaj zamknął. Teraz może zobaczmy następne ćwiczenie. Przechodzimy sobie na ćwiczenie. Ćwiczenie drugie. Co tutaj wy macie zrobić? Macie pooglądać sobie tutaj znaczniki, odgadywać, gdzie są pary, czyli to tu nie ma pary. HR akurat daje poziomą linię, ale tutaj już mamy parę. Nie wiem, czy dobrze widać, może ja powiększę. OK. Więc jeżeli tu coś wpiszemy, to najprawdopodobniej, bo to jest to ćwiczenie, coś zobaczymy. OK. H1, jeżeli pamiętamy przed chwilą, to były nagłówki. Wpiszmy sobie tutaj, tak jak tutaj piszę, różne nazwy zwierząt. Dobrze, wpiszę sobie lis i oglądam. OK, to jest ten lis. Piszę sobie w nagłówek H3. Tutaj dałem spację, żebyście bardziej i łatwiej trafili. Kot. Kliknę sobie, żeby zobaczyć. I mam tu kota. Ten podgląd dałem Wam tu także w menu, gdyby ktoś na komórce próbował i nie mógł trafić. Tu jest większe. Ok, tylko trzeba to menu zamykać X-kiem. Możemy też otworzyć sobie menu na komórce i cały czas tu pokazywać, ale tam za chwilę jeszcze to mówię, trochę trudniej jest na komórce. Próbuję Wam zrobić to większą czcionką, żeby na tej komórce to jakoś było, ale niektóre przeglądarki, takie jak Chrome, no sztucznie nadmuchują tekst, powiększają i to tak trochę dziwnie wygląda wtedy. No zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. No więc tu wpiszemy sobie to miejsce, to jest pojedynczy, to jest tylko tutaj odstęp, więc nie ma sensu. Tutaj wpiszemy, tutaj wpiszemy, tu nie ma pary, to jest akapit, tu wpiszemy, to jest przechylenie, tu wpiszemy, to jest pojedyncza linia, to ta. Button. Button to jest przycisk, chcemy zobaczyć, jak on wygląda, tu wpiszemy. Progres. Progres to jest to, tu akurat nic to nie da, że tu wpiszę, ale zawsze można spróbować. A może da nam tu jakiś tekst po albo przed. Zawsze można spróbować i zobaczyć. Tu nie ma gdzie wpisać, zresztą to jest ta linia. I tu jest x, w sam środek pomiędzy ten a ten znacznik i pomiędzy ten a ten znacznik, to jest znacznik w znaczniku, no to jest chyba tutaj i wpiszemy sobie na przykład 2. Ciekawe, czy nam wyjdzie x kwadrat.
No i zobaczcie, wychodzi na to, że sup to jest po prostu podniesienie linii, indeks górny to jest przechylenie i tak dalej, i tak dalej. Można sobie teraz, jak już to ktoś zrobił, ściągnąć to na dysk, to będzie tutaj. Tu mamy pobrany kod, można to sobie zobaczyć, jak on wygląda i można to przesłać. Gdyby ktoś nie mógł, to oznaczałoby, że prawdopodobnie ma zablokowane, jest na komórce prawdopodobnie i ma zablokowane JavaScript. Trzeba wtedy wejść tu gdzieś tam do właściwości, odnaleźć JavaScript i pozwolić na to, żeby to działało. Dobrze, jeszcze zobaczymy zadanie trzecie. Kliknij na pokaż, więc kliknę sobie tu na pokaż. <clears throat> Co on mi tu pokazuje? Tak naprawdę teraz już widzimy te rzeczy, o których wcześniej mówiłem, że zazwyczaj są w całym dokumencie. To jest deklaracja typu, że piszemy w HTML w ostatniej wersji w piątce. Coś takiego wystarczy. To jest, że dokument jest po polsku. Większość z tych rzeczy jest dla przeglądarki, dlatego my nie widzimy tego, nie widzimy tego. Tytuł widzimy tutaj, ale samego tego nagłówka też nie widzimy, tego co tu jest na czerwono. To zadanie pokazuje Wam, że one rzeczywiście są i to są takie pudełka. W tym wielkim pudełku HTML jest sobie nagłówek head i jest body. Body jest tu na pomarańczowo, a nagłówek head jest na czerwono. Normalnie byśmy go nie zobaczyli. Czasami stylizuje się po prostu samo body to, żeby cała strona była czerwona. Jeżeli ja tu wymażę head i tak dalej, to stylizowanie, to już zobaczycie, że będzie jednolite, ale zostawmy to. Co mamy zrobić? Mamy tutaj wpisać dowolny nagłówek z napisem lubię i dwa akapity z dwoma zdaniami. W takim razie skasuję sobie to, to jest to, co tu jest na żółto, zwykły tekst, nawet nie, bez żadnego znacznika. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest już puste, ale tutaj w tym stylach jest tutaj, że body będzie na żółto. Ten pomarańcz to jest HTML, pudełko z HTML. Zazwyczaj niewidoczne. Tutaj jest ten nagłówek, też zazwyczaj niewidoczny. Jeżeli chcecie zobaczyć, to możemy zwyczajnie tę część stylizowania HTML i head skasować i sobie pokazać, że tak naprawdę teraz widzimy tylko to body na żółto.
Ok? W każdym bądź razie, wracając, co my mamy zrobić? Mamy wpisać znacznik. Jakiś z nagłówkiem, on jest od H1 do H6, więc sobie wybieramy, jaki lubimy. Najlepiej od razu zamykać, czyli mam początek i koniec i tutaj wpisać lubię. Ok? Sprawdzimy, czy to jest dobrze. Już jest lubię. A teraz w znacznikach od akapitów, nie wiem, czy pamiętacie, mówiłem, że to jest znacznik P. Od razu go zamknę, żeby o tym nie zapomnieć i wpiszę sobie tutaj lubię, dlatego, że coś tam, taniec i tak dalej, i tak dalej. Jak będę miał dwa takie, ten mogę sobie zaznaczyć, skopiować, żeby było szybciej. Już mam drugi znacznik i tu sobie wpisać jakąś drugą rzecz. I znowu chcę to przesłać. Gdyby były problemy z tym JavaScriptem i tak dalej, proszę zrobić print screen, tak? Gdzieś na klawiaturze szukamy, sprawdzamy, czasami to trzeba wcisnąć klawisz Fn, w każdym bądź razie robimy zdjęcie ekranu, wchodzimy do jakiegoś programu graficznego i robimy tam wklej po prostu, tak? Ja tu mam Painta, wejdę sobie do Painta, poszukam wklej, wklej, ok, i to możemy zapisać, plik, zapisz, albo zapisz jako PNG, JPG i tak dalej i gdzieś tam na zapisać, ok? I takie coś mi przesłać. Najlepiej skorzystać z tego, bo to jest najprościej. Na komórkach oczywiście trzeba sobie poszukać, gdzie dana przeglądarka zapisuje. Gdzieś tam jest folder zawsze do zapisu. W komputerze to zawsze będzie download, taki folder, albo on się nazywa pobrane. Gdybym ja tu chciał wejść, pobrane, pobrane, czyli musiałbym się tu cofnąć. Jestem w dokumentach jeszcze i mamy tu folder downloads, a zazwyczaj piszę pobrane. No i tutaj w środku mam ten kod. To wysyłamy, tak? Ok, zobaczymy też już naprzód ćwiczenia, żeby później nie było pytań. Ćwiczenie, jesteśmy już przy trzecim, tak? To weźmiemy sobie ćwiczenie na przykład <clears throat> czwarte. Klikniemy na pokaż, przeczytamy, co pan tutaj chce, a pan chce, żebyśmy wymienili to zdjęcie ten adres, który prowadzi do zdjęcia. Znacznik IMG wskazuje, że tu będzie obrazek, jest obrazek, a source, czyli źródło, pokazuje skąd. Ja tu potrzebuję adresu internetowego jakiegoś obrazka, za chwilę pokażę. Piszę tutaj także, ja piszę, czyli jest napisane, żeby skasować te oznaczenia, to jest w CSS są znaki komentarzy, a to jest już stylizowanie CSS. Po angielsku to będzie szerokość i że ma 100%. Teraz jest większy niż to okienko, niż te pudełko, którego mieści, ale jeżeli skasujemy i zostawimy, pozwolimy mu, żeby szerokość była 100%, to powinien być o, taki zmniejszony. Ok, jak wymienić ten adres? No cóż, to musimy skasować i poszukać, tak? Wchodzę sobie na Google, wpisuję wiosna, albo kwiaty, albo coś tam. Wchodzę na grafikę. Żeby ta grafika mogła być używana, to dodatkowo jeszcze wejdę na narzędzia, prawa użytkowania i oznaczone do ponownego wykorzystania z modyfikacją. Takie obrazki możecie pobierać, możecie sobie je modyfikować programami i tak dalej. OK, mam tu obrazek, klikam na niego i tu, ojej, on jest strasznie duży, 6000 na 400. No to może wybierzemy sobie mniejszego. Żeby nie błądzić, to tu jest rozmiar. Możemy od razu dać, że średnie. Ok, wezmę sobie tego. Średni, to widać, to tu jest 615 pikseli na 373. Dobrze, klikam prawym, nie robię kopiuj grafikę, kopiuj adres grafiki. Ok, gdybym ja sobie chciał zobaczyć, czy dobrze na pewno skopiowałem, to mogę sprawdzić. Rzeczywiście, pod prawym przyciskiem myszy tutaj i także jest otwórz grafikę w nowym oknie, to zawsze można sprawdzić, czy rzeczywiście istnieje adres, który dokładnie do tego obrazka prowadzi. Powinna być końcówka JPG, PCX, web, ostatni format kompresowany, dobrze. Ok, mam ten adres, wracam sobie do zadania. Kleję tutaj, tak, pod prawym przyciskiem klej albo Ctrl V. No i zobaczę. Ok, jest na 100% szerokości, jest. To jest CSS i to jest takie drobne wprowadzenie do CSS. Mógłbym to style wpisywać tu, ale wtedy troszeczkę inaczej to wygląda, ale też tak można. Łatwiej i fajniej jest stylizować w oddzielnym miejscu, pisząc style i kończąc na style, a w środku wpisując, co chcę stylizować. Ok. I jeszcze może jedno ćwiczenie na koniec.
Właściwości, formatowanie tekstu. OK, to już są style. Mam mój akapit, tylko mam imię. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak widać, to już to jest akapit, ale on jest obrócony. Na żółto ma tło, kolor jest na czerwono, tu jest jakieś obramowanie takie kreskowane, przechylony i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest to wpisane w CSS i tak mniej więcej po kolei. Kolor to red. Można sobie poszukać we właściwościach, jakie kolory możemy wpisywać. No, angielskie słowa 144 chyba dokładnie zna słów z kolorami, więc można sobie to wykorzystywać. Jest niebieski tutaj. Background color to jest kolor tła. Oczywiście te kolory można też wpisywać w innej postaci. 6 sposobów jest na wpisywanie tego. To nie jest teraz ważne. Ja będę sobie wpisywał nazwy. Padding to jest wypełnienie, te całe tutaj, z góry, z prawej, z lewej. Więc damy sobie na przykład mniejsze, zobaczymy, jak to wygląda. PX to jest pikseli, taki kropek na ekranie. Text align to jest wyrównanie tekstu, czy z przodu, czy z tyłu, czy po środku. O tym, na jakie tu wartości ja mogę wpisać, można spokojnie poczytać we właściwościach, tym razem już nie HTML, bo tu są znaczniki, czyli jakie elementy występują na stronie, tylko CSS, czyli jak one mają wyglądać na stronie. I tu możemy sobie poszukać i zobaczyć na przykład, że jak wygląda border, czyli obramowanie. Już zapomniałem, co ja chciałem przed chwilą. Wrócimy, co ja tu chciałem, text align. Dobrze. Jeszcze raz wejdziemy. Poszukamy sobie na T. G, L, M, N, O, P, R, S, T. Text align określa wyrównanie tekstu w poziomie. Dobrze, klikniemy i zobaczymy. Tu mamy przykłady, tu możemy sobie kliknąć i zobaczyć, że left to jest do lewej, right to jest do prawej, center to jest wyrównanie do środka, jak wierszyk, a to jest justowanie. Czasami te wartości, atrybuty są równe wartościom, czyli nie trzeba wpisywać nic więcej.
Wystarczą te nazwy. Nie wiem, czy ja dobrze teraz powiedziałem. No chyba tak. Text align. Wartość. Czasami tutaj może być coś w pikselach, jednostki. Wtedy ja tutaj zazwyczaj wpisywałem, żeby się odnieść, gdzie można to znaleźć. Kolory jak będą, to też powinienem napisać, więc zaraz sprawdzimy. Kolor, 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 kolor. Pierwsza nocy. Kolor. Ustawia kolor tekstu. OK. I tu jest odwołanie do koloru tła. No i zauważcie, tu można tak wpisywać blue, jest niebieski, albo wpisywać heksadecymalnie. Tu jest jakiś kolor, o którym nie wiemy jaki. To teraz nie jest takie ważne, wartość domyślna i dziedziczona, a tu jest, że mogę zobaczyć do kolorów, mogę też tak, mogę też przez HSL. To są takie czerwony, czerwony, green to zielony, blue to jest niebieski, a to na końcu to jest krycie. Jak bardzo on ma być przeźroczysty, albo jak mało ma być przeźroczyste. To jest podobnie, to wszystko można sobie tu przeczytać tu na kolorki. Aha, jeszcze nie napisałem, ale tutaj 140 nazw kolorów i pewnie przejdziemy do innej strony. W3 Schools, bardzo fajna stronka, jest po angielsku, tu można ćwiczyć sobie i dowiedzieć się o wiele, wiele więcej. Warto sobie kliknąć prawym na przetłumacz na język polski, ale musicie pamiętać, że te wartości muszą być takie jak tutaj. Więc aqua to aqua, azure to azure, tak? Weźmiemy sobie ten na przykład, skopiujemy, wrócimy do naszego ćwiczenia, w którym byliśmy i tutaj damy sobie ten kolor, co tam znaleźliśmy. OK, widać, że kolor tekstu się zmienił. Tu jest font size, to jest wielkość czcionki, mogę ją zmniejszyć, zwiększyć. To jest border, obramowanie, to jest skrót właściwy do obramowania, składa się z trzech części. Tu jest w pikselkach, jak to ma być gruby, tu jest to, że on jest kreskowany, mogę dać solid, pełny, a tu kolor blue, tak? I klikam sobie, o, teraz mam grube obramowanie. Transformacja, tu akurat jest tego dużo, wybrałem rotację dla Was, żebyście sobie zobaczyli. 90 deg to jest stopnie. OK. Pozycja, zostawcie ją. Pozycja relatywna, czyli w stosunku do tego okna, o ile odsunięta jest od tego punktu. W lewo, w dół, jest top 100, damy, ponieważ weszło nam wysoko i to damy top 200 i zobaczymy, czy nam się obniży. Jak widać, nam się obniżył.
Czyli przypominam, wchodzimy, robimy zadanie, tu podglądamy, tu ściągamy plik. Gdyby się nie ściągał plik, albo robimy zdjęcie, albo próbujemy znaleźć, żeby JavaScript odblokować. W nowych komputerach czy przy komórkach kilkuletnich nie będzie żadnych problemów. No, przy starszych możecie czasami mieć tam coś przyblokowane i wtedy trzeba poszukać, żeby to odblokować. No a tu w menu, jak mówiłem, znaczniki, czyli co może być na stronie, czy to obrazek, czy jakiś link do innej strony, to tutaj mamy wszystko. Jak to wszystko jest stylizowane, czyli to, co tutaj, tu mamy. JavaScriptem zajmiemy się może na koniec. No a tu są ćwiczenia, tak? I można sobie próbować nawet te następne ćwiczenia, jak się tu pojawi więcej, no my zrobimy tylko część. To wszystko chyba. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że teraz wszyscy mi przyślą zadania.